Witam, tu Aristejo. Po ostatniej bitwie zostało mi trochę szału. Niestety many mam mało. A raczej poczekamy, aż odrośnie, gdyż w bitwie szał narasta bardzo szybko, natomiast manę odzyskujemy zdecydowanie wolniej. Tak sobie myślę, że tu zaatakuję. Jeszcze chwila. I o, atakujemy. Nie jest tak źle. Z tym tylko, że ja 40 punktów potrzebuję, ale mam nadzieję, że uda się to uzyskać. Jest. Świetnie. Teraz tak, tradycyjnie odwracanie uwagi moich wrogów. Tu. Nie, no to raczej wykorzystajmy to od razu. Cofnięcie czasu. Tu. Dobrze, skupiają się tu. Tylko że smok zaraz padnie. To jest najgorsze. Spore straty zostały tutaj zadane. Ty może poczekasz, ale właśnie widzę, że mogę użyć smoczego nurkowania. Poczekasz. O właśnie, liczyłem, że podejdą, ale nie, no byłoby spoko. Dobrze, ty tu. Ty przekażesz, może nawet i tu. Oj, nie sięgniesz. To tu lepiej. Podejdziesz tu. Pod pułapkę. Ty tu. I osłabiamy Może tu? Mogliby w pułapkę wpaść. Właśnie. Nie, to raczej zrobimy w ten sposób. Aż tu. I to się może udać. O, całkiem nieźle. Teraz tak, ty. Zdecydowanie tu. Okej. 41. To może na początek tutaj. I w ten sposób szamani przesuną się tu i smok zada uderzenie. Chociaż z drugiej strony wolałbym chyba tu uderzyć smokiem. Świetnie. A jeszcze rozpatrzmy atak ławicą. I to może mieć sens. Okej. A gdyby to powtórzyć? Świetnie będzie. Okej. Teraz gwałtowny atak. Pięknie. Cóż, pomału powinienem już zacząć myśleć o wskrzeszaniu moich jednostek. Tutaj szczególnie duże straty poniosłem. Teraz tak, ty się przemieścisz tu. No szkoda, nie okradnę zwłok.
Nie, nie, to lepiej. Staniesz tutaj. Poczekasz. Podejdziesz tu. Oni mogą spore straty jeszcze mi zadać. 22 miśki. No tylu to ja nie wskrzeszę na pewno. Może to jest właściwa chwila, żeby z miśków zrezygnować. Chociaż trzeba przyznać, że bardzo długo mi towarzyszyły i bardzo dobrze sobie radziły. Ale cóż, będę musiał podjąć taką decyzję. Ty tutaj przeszukasz zwłoki, może jakaś kasa? Słabiutko. Ty w zasadzie nic, ale przyjrzyjmy się sprawie wskrzeszeń. Jeszcze 16. No ja nie jestem w stanie wszystkich uratować. Niestety. Może oszczędzić na kolejną bitwę? Nie, bo mana nie zdoła odrosnąć. Jeśli chodzi o ataki jednostkowe... Nie mam nic takiego fajnego. Tu stosunkowo najwyższe straty zostałyby zadane. Tylko trzeba to tak inteligentnie objąć, a tego się raczej nie uda. Chyba że stracę smoka. Nie no, musimy jednak coś bardziej kierunkowego wybrać. 41 zabitych jednostek. Mało. Dobra, czekasz tutaj. Atakujesz. Przeszukujemy zwłoki. Okej.
Właśnie, coś sprawdzę. Tu jest wszystko ok. Miśki, już podjąłem decyzję. Wymienię je na ciężką jazdę. Ty już tu nic nie zdziałasz, ty podobnież. Można by było ogniem troszeczkę przypalić. Ok. Tu. Atakujemy. O nie. 10. Wskrzeszeni zostaną. I cóż. Można obudzić... Nie, 10. A ja mam 0. No nic, wycofacie się. Ty. O. Drugi oddech. Tu. Zostajesz. I bijemy ich. A straty? No oczywiście miśki. Tak, ale podoba mi się exp. I może jednak to jest dobry pomysł, żeby wymienić te jednostki na inny rodzaj. Oj, tu jest coś zakopane. Egzorcyzm. Przypływ magii. No nic, idziemy po posiłki i czas wymienić armię. A raczej jedną z jednostek mojej armii, czyli białe niedźwiedzie. Oj, tu musimy uważać. Tu jest ok. Tu, dobra, to o tym też pomyślimy. Dlatego może od razu szkarłatny wiatr. Ok. Teraz tak, kogo ja bym chciał mieć tutaj w rezerwie? I w ogóle to miśki zostaną tutaj. Chyba raczej inkwizytorów zakupię do rezerwy. Tu nic nowego.
Tu pamiętam, że można było kupić interesujących mnie wojaków. O właśnie. Sporo kasy. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. Spotykamy się w kolejnym.